W dzisiejszym odcinku Askana Stylove zabieram Was na przegląd propozycji stylizacji na walentynki. Jak święto miłości to kolor czerwony. Przed prezentacją nie mogło zabraknąć profesjonalnego makijażu. Marka Molton słynie z kobiecych sukienek, a ta w kolorze czerwonym idealnie nadaje się do podkreślenia naszego święta. Jest to świetna propozycja dla kobiet, które poszukują sukienki praktycznej oraz nadającej się na szczególne okazje, na przykład na walentynkowe wyjście do filharmonii. Po marce Molton zabrałam swoją modelkę do butiku DeLuxe, który oferuje swoim klientkom odzież na każdą okazję. Ponieważ pani Joanna bardzo często potrzebuje eleganckich stylizacji na wieczór, zaczęłyśmy od dwóch sukienek wizytowych. Pierwsza z nich jest asymetryczna i pięknie układa się podczas chodzenia. Dobrałam do niej krótki, elegancki płaszcz, który z pewnością przyda się również do jeansów. Całość jest bardzo elegancka i powoduje, że moja modelka prezentuje się niesamowicie. Druga sukienka jest mocno dopasowana oraz błyszcząca, dlatego najlepiej prezentuje się bez zbędnych dodatków. Paznokcie pod kolor sukienki będą idealnym dopełnieniem. Trzeba przyznać, że materiał pięknie układa się na sylwetce i podkreśla jej walory. Jest to idealna propozycja na wieczorną kolację dla odważnych i pewnych siebie kobiet. A teraz delikatna zmiana makijażu i propozycje bardziej dzienne. Ponieważ moja modelka posiada zimny typ urody, wspaniale prezentuje się w różnych kamiennych odcieniach brązu. Dlatego w pierwszej kolejności zaproponowałam jej sukienkę połączoną ze złotymi dodatkami. Jasna miejska torba oraz okulary dopełniają ten look. Ostatnia propozycja jest dzienna i niezobowiązująca, a oryginalne dodatki podkręcają jej charakter. Jak przystało na święto miłości, serce musi być na miejscu. W ten sposób powstały te kobiece stylizacje nadające się na różne okazje. Jeżeli chcesz być na bieżąco z nowinkami ze świata mody i urody, subskrybuj kanał Galerii Askana na YouTube. W tym odcinku to tyle. Udanych walentynek!